Jakiś czas temu w sieci pojawiło się bardzo interesujące nagranie. Mianowicie jakiś gość stworzył klimatyzator. Na filmie to działa rewelacyjnie. Jako czynnik chłodniczy użyty jest gaz z zapalniczek, który ma bardzo dobre właściwości właśnie jako taki gaz do obiegów klimatyzacji. Także to by miało prawo działać, ale do końca nie mam pewności, czy ta mała pompka użyta jest w stanie wytworzyć na tyle duże ciśnienie, żeby sprężyć ten gaz. Także w dzisiejszym odcinku sprawdzimy autentyczność tych wszystkich filmików, ponieważ mam wrażenie, że może to być fake, ale jak będzie, sprawdzimy to. Ja już znam efekt, a Was zapraszam do oglądnięcia materiału. Dobra, sercem naszego układu będzie taka oto pompka. Potrzebujemy również takiej rurki miedzianej. Ta akurat miała swoje zastosowanie w układzie hamulcowym. Wężyk silikonowy, żeby móc połączyć rurkę z naszą pompką. Kapilarkę. Kapilarka to jest taka rurka miedziana o bardzo małej średnicy w środku. Można ją pozyskać ze starej lodówki czy tam zamrażarki. Jako czynnik chłodniczy użyjemy gazu do zapalniczek. No i żeby móc wstrzyknąć do układu nasz czynnik, w tym wypadku propan-butan, użyję takiej igły do zastrzyków. No i jeszcze potrzebujemy jakąś podkładkę do naszego modelu i jakiś wentylator, żeby zapewnić przepływ powietrza przez skraplacz. Także to jest wszystko. Czas się zabrać do pracy. Zacznę sobie od wyprofilowania tutaj tej rurki na określony kształt. Dobra, coś na kształt takiej spiralki. Muszę to sobie, słuchajcie, uciąć gdzieś tutaj. Ja do cięcia używam takiej szlifierki, mini szlifierki. Tu sobie będzie wentylatorek. Dobra, wyginam sobie znowu. I sobie zrobię tak.
I teraz bardzo ważna rzecz. Tutaj między tą rurkę a tą rurkę należy umieścić naszą kapilarkę, czyli tą bardzo cienką rurkę. Trzeba ją tutaj przylutować. Musiałem tutaj też trochę zdjąć do świeżej miedzi, żeby się lepiej lutowało. Tutaj jeszcze pęsetą poprawiam otworek, żeby był drożny. Sprawdzam teraz, czy układ jest szczelny. Podłączyłem tutaj, gdzie pompka tłoczy. Napięcie. I zobaczcie. Działa. Tutaj nie ma żadnego zatoru. I tutaj też nie wykrywam, żeby gdzieś wychodziło cokolwiek. Super! Także teraz spróbuję na nowo wstrzyknąć gazu. No i co? Gaz już jest.
Słuchajcie, wymieniłem już nawet kapilarkę na większą. Dopuszczałem co chwila gazu. Nawet wam teraz mogę dopuścić. Chociaż tutaj jest gaz, tu już jest układ szczelny. Czekajcie. Zobaczcie. Jest teraz pełno gazu w środku. Przycisnę, żeby się gaz nie wydostawał na zewnątrz. Słychać teraz, że gaz krąży w tym obiegu. Lecz niestety nie widać efektu chłodzenia, ani też tutaj grzania tej rurki, więc słuchajcie, moi drodzy, no to nie działa. No nie mam tutaj termometra, ale możecie mi uwierzyć, że tutaj się nic nie robi zimne, nic się nie szroni. A tutaj <laughs> też jest zimne, no. Bo tutaj mamy w warsztacie zimno, więc zarówno ta i ta rurka ma taką samą temperaturę. Także to jest jeden wielki fake. No, także widzicie, jaki jest efekt. Możliwe, że ja coś wykonałem źle, ale słuchajcie, myślałem, że to będzie działać, a jednak się okazuje, że to lipa. Zwróćcie w ogóle uwagę na ten filmik. Jeśli się przyjrzycie, można dostrzec i wyjaśnić, w jaki sposób autorzy tego filmu oszukują. Mianowicie zobaczcie, to nagranie jest zapewne puszczone od tyłu, czyli najpierw ktoś zamroził tą stronę tutaj, ten parownik, ktoś go zamroził, żeby się na nim osadził ten szron, a później puścił nagranie od tyłu, czyli nagrał, jak to się stapia, a później puścił nagranie od tyłu, czyli od tego, jak się stapiał, do tego, jak był na początku zamrożony. Po prostu ciśnienie tutaj jest zbyt małe, ta pompka wytwarza chyba 1 bar, żeby sprężyć na tyle czynnik chłodniczy, żeby się skroplił i później tutaj odparował. Poza tym gumowe wężyki też nie wytrzymują przecież takich ciśnień, tak? No i to potwierdza właśnie fejkowość tych wszystkich filmików, także nie wierzcie w to. Ja natomiast spróbuję ulepszyć ten układ już w kolejnych odcinkach, dodając Powiększając trochę układ i dodam prawdziwą sprężarkę z lodówki. Zamiast tej tutaj małej na 12 V podłączymy trochę większy obieg, zasilimy go gazem z zapalniczki i zobaczymy, czy ten oto mini układ chłodniczy, który w przyszłości wykonam, będzie działał. Mnie to bardzo interesuje, myślę, że Was też, także czekajcie na kolejne odcinki. Ja się z Wami żegnam, dzięki za oglądanie, na razie, cześć!